Moi drodzy przyjaciele, witam Was ciepło i serdecznie. Kochani, dzisiaj dam Wam 7 rzeczy, które wpływają na częstotliwość Waszych wibracji z punktu widzenia fizyki kwantowej. Wibracja w fizyce kwantowej oznacza, że wszystko jest energią. Jesteśmy żywymi istotami na określonych częstotliwościach. Każda wibracja jest równoważona odczuciu, a w świecie wibracyjnym istnieją tylko dwa rodzaje wibracji – pozytywne i negatywne. Każde odczucie powoduje, że emitujesz wibracje, które mogą być pozytywne lub negatywne. Pierwsze to są myśli. Każda myśl promieniuje częstotliwością do wszechświata i ta częstotliwość wraca do źródła, więc w przypadku negatywnych myśli, przygnębienia, smutku, złości, strachu, wszystko wraca do ciebie. Dlatego tak ważne jest, abyś dbał o jakość swoich myśli i nauczył się kultywować bardziej pozytywne myśli. A najlepiej, jak już mówiłam, nauczyć się myśleć, zanim pomyślisz cokolwiek. Drugie. Wasze otoczenie, wasze towarzystwo. Ludzie wokół ciebie mają bezpośredni wpływ na częstotliwość wibracji. Jeśli otacza się szczęśliwymi, pozytywnymi, zdecydowanymi ludźmi, wejdziesz również w te wibracje. Teraz, jeśli otacza się narzekaniem, plotkowaniem i pesymistami, bądź ostrożny. Rzeczywiście nie mogą zmniejszyć twoją częstotliwość, a tym samym przeszkodzić ci w korzystaniu prawa przyciągania na swoją korzyść. Ale niektórym z was nadal trudno odmówić towarzystwu, kiedy was zapraszają tam, gdzie wy już nie czujecie, dlatego że nadal jest program nie wypada, a co o mnie pomyślą. A najgorszym więzieniem, do którego może trafić człowiek, to jest to, co o mnie pomyślą. Więc zastanówcie się nad tym. Trzecie. Muzyka. Muzyka jest bardzo mocna. Jeśli słuchasz tylko muzyki, która mówi o śmierci, zdradzie, smutku, porzuceniu, wszystko to będzie przeszkadzać w tym, co czujesz. I zwróć uwagę na teksty muzyki, które słuchasz. Może to też zmniejszyć częstotliwość twojej wibracji. I pamiętaj, przyciągasz dokładnie to, co czujesz w swoim życiu.
Jak dla mnie od wielu lat najpiękniejsze od muzyki jest tylko cisza. Więc ja naprawdę już wielu lat słucham tylko ciszy. Ale to każdy inaczej. Ktoś wyraża siebie przez muzykę, a ktoś potrzebuje totalnej ciszy we wszystkim. Czwarte. Rzecz, na którą patrzysz. Kiedy oglądasz programy poświęcone nieszczęściu, śmierci, zdradzie, no i tak dalej, twój mózg akceptuje to jako rzeczywistość i uwalnia całą chemię do twojego ciała, która wpływa na częstotliwość wibracji. Spójrz na to, co sprawia, że czujesz się dobrze i pomaga wibrować z wyższą częstotliwością. W tym przypadku, jeżeli chodzi o wyższą częstotliwość, to jest piękno. Najlepiej naturalne piękno, czyli przyroda. Ale piękna również może być kobieta, piękny może być obraz, piękny może być zachód słońca, to już przyroda, czy wschód. Natomiast ci, którzy oglądają jeszcze telewizję, doskonale wiecie, co tam pokazuję i nie chodzi tylko o wiadomości. Ja mam w domu telewizor i korzystam z niego, kiedy puszczam na przykład praktyki z YouTube'a, to co ćwiczę, lub jakieś filmy z YouTube'a. Też oglądam na dużym ekranie, co było rzadko, ale się zdarza, głównie to jesienią. Może obejrzę jakieś mądre filmy z polecenia, które naprawdę mają głęboki sens i można coś dla siebie wziąć i wyciągnąć dla swojego życia. Natomiast, moi drodzy, jeżeli gdzieś ja u kogoś jestem i czasami włączony telewizor, od razu proszę o wyłączenie lub ściszenie. Jak można to w ogóle oglądać? Jak nie szkoda swojego życia na coś takiego? Jak można stworzyć takie programy? Przecież tworzą dla kogoś, ktoś to ogląda. Oglądalność tego jest wysoka, jakby nie było, tego by nie było. Czyli jest popyt.
na to coś, nie wiem jak nazwać, nie wiem jakich słów dobrać, ale doskonale wiecie, o czym ja mówię. Natomiast jeszcze jest mnóstwo osób, teraz zażartuję, którym granatem nie można oderwać od telewizora. <laughs> Dobrze, idziemy dalej. Atmosfera. Niezależnie od tego, czy jesteś w domu, czy w pracy, jeśli spędzasz dużo czasu w brudnym środowisku, wpłynie to również na częstotliwość Twoich wibracji. Ulepsz to, co Cię otacza. Zorganizuj i oczyść swoje otoczenie. Pokaż wszechświatowi, że jesteś w stanie uzyskać znacznie więcej. Zadbaj o to, co już masz. Atmosfera, tu miałam na myśli nie naszą ziemską atmosferę, tylko atmosfera, która was otacza. Kiedyś już mówiłam, <laughs> dawno, dawno temu, dawno, naprawdę dawno temu przeczytałam, że czystość, w której żyjemy, to jest czystość waszej duszy. Więc jak zaczynam sprzątać, zawsze zwracam się i żartuję <laughs> ze swoją duszą. Mówię: duszenko, kochana, ty już nie przesadzaj z tą czystością. No troszkę też może być gdzieś kurz lub coś takiego. No, zawsze byłam czyściochą, pedantką, nie wiedząc o tym, że to jest stan duszy. Także utrzymujcie czystość fizyczną również wokół was. Ja nie mówię, że to wszystko ma błyszczeć jak w muzeum. Absolutnie nie. Ale podstawowa czystość, żeby jeżeli ktoś do was przyjdzie, nie brzydził się usiąść na kibelek lub umyć ręce. A niestety tak u niektórych przebudzonych, które tak mówią o sobie, wyglądają właśnie te miejsca. Kiedyś byłam u pani przebudzonej, tak mówię, i ona zrobiła dla mnie herbatę i podała mnie łyżeczkę. Jak ja zobaczyłam tą łyżeczkę, ja nie wyobrażałam sobie, żeby wymieszać tą herbatę. Ja nie wyobrażałam. Ja podziękowałam za herbatę, podziękowałam za wszystko, za to brzydoctwo <laughs> też podziękowałam i nie skorzystałam z jej uprzejmości. I to była kobieta. No. Więc dalej.
Utrzymujcie czystość i żyjcie w czystości ducha, duszy i ciała. Teraz słowa. Jeśli twierdzisz lub mówisz źle o rzeczach lub ludziach, wpływa to na częstotliwość wibracji. Aby utrzymać wysoką częstotliwość, ważne jest, aby pozbyć się nawyku narzekania i złego mówienia o innych. Dlatego unikaj dramatów i weź całkowitą odpowiedzialność za wybory swojego życia. I podziękowania. Wdzięczność pozytywnie wpływa na częstotliwość wibracji. To nawyk, który musisz teraz wprowadzić w swoje życie. Zacznij dziękować za wszystko, za wszystko, za dobro i to, co uważasz za złe. Dziękować za wszystko, czego doświadczyłaś. Wdzięczność otwiera drzwi do pozytywnych rzeczy, które dzieją się w twoim życiu. Wdzięczność jako wibracja jest na drugim miejscu po miłości. Teraz, kiedy nagrywałam ten filmik, przypomniało mi się, moi kochani, ja wtedy miałam, ile to miałam? 27 lat. Tak, 27 lat. Był jeszcze związek radosny i mieszkaliśmy na Białorusi. I ja pracowałam w pewnej organizacji i ja robiłam to, co do mnie należało. Pewien pan mi pomagał, ale to też był jego obowiązek, jego praca. I ja pamiętam, kiedy on mnie pomógł zrobić pewną rzecz. Ile razy ja mu dziękowałam, <laughs> że on mnie w końcu powiedział: przestań dziękować, to jest moja praca. A dla mnie to było tak normalne, tak oczywiste, że ja nawet nie zwracałam uwagi na to, że tyle razy ja mu podziękowałam. Dla mnie to była norma, a dla niego było bardzo dziwne, że ktoś jemu dziękuje za jego pracę. Także, kochani, dziękujcie za wszystko, a najbardziej dziękujcie swoim nauczycielom. I nauczycielom na planie ziemskim, i nauczycielom duchowym. Tylko przez naukę my wzrastamy, tylko przez naukę my idziemy wyżej, głębiej, tylko przez różne doświadczenia, nie negatywne i pozytywne, bo ich nie ma negatywnych, pozytywnych. Przez doświadczenia my stajemy się coraz bardziej mądrzejsze. Więc dbajcie o swoją częstotliwość, dbajcie, świetliczki, dbajcie, to my mamy utrzymać ten poziom wibracji na ziemi. Od nas zależy, Gdzie, w jakim kierunku pójdzie Ziemia. Wiem, że wielu z Was wybrali już swój kierunek, już wybrali, w jakim świecie chcą żyć. Ale żeby tam żyć, trzeba naprawdę cały czas utrzymywać wysoki poziom wibracji przez czystość myśli, przede wszystkim, bo myśl materialna. Najpierw myśl, później słowa, później działanie. Więc o to wszystko dbajcie. Ja Wam dziękuję za wszystko. Dziękuję za to, że jesteście ze mną, ja z Wami. Dziękuję za pomoc, za wsparcie. Z Wami była Irina.